Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Europki. To już prawdopodobnie drugi film w dzisiejszym dniu na moim kanale. Mała zmianka planów. <coughs> Najpierw się trochę odkaszniemy, bardzo za to was przepraszam. I tak, i zaatakujemy Danię. Już rozpocząłem fabrykowanie claima na Nordirlandę. Ona jest dość ważna, bo jest religijnie centrum reformacji i to musimy zmienić. Żeby przypadkiem do nas nie weszła. Co dalej? Podpiszemy też pokój, wróć, sojusz z naszym poprzednim sojusznikiem, czyli Szkocją. Z niej zrobimy wasala, potem jej oddamy tutaj tereny i będzie fajną bazą wypadową na skoki we Wielką Brytanię. Co jeszcze? Do wojny z Danią dołączy Norwegia, z którą spisujemy indywidualnie i zabierzemy jej właśnie prowincję szkocką. Ona może się za to obrazić, ale myślę, że nie będzie najgorzej. Okej, więc czekamy, aż nas wróci. Posłałem też armię już odpowiednio na wojnę, właśnie tą. Więc. Uzyskałem też dostęp do ziemi holsztańskich oraz tych małych, hanskich. Nie prowanskich. Okej, jeszcze tu druga armia powinna dojść. Aha, druga armia tu się ma zatrzymać. Polska pływa swoją flotą. Ładnie to morzełek wygląda. Umarł nam... Kurna, umarł nam fajny człowiek. Nie, nie umarł nam fajny. To chcemy takiego do floty. Czy chcemy, czy nie? Duńska flota nie powinna być problemem, ale... Jaki mamy... Army Tradition, jakie mamy wysokie. Powinien się stworzyć. Bardzo słaby. Nie widzieliśmy tego. Niech będzie flotowy. Okej, jedźmy dalej z grą. W 47 kończy nam się truce z Danią. Wtedy też wypowiemy im wojnę. I mamy wciąż do spłaty tą pożyczkę. Spłacę, mamy ładny przychód. Kurna, admin czy deep? Deep mamy więcej. Stoimy w miarę dobrze z... Mamy kora i stoimy w miarę dobrze z tą też technologią. Okej, pokój. Wróć. Sojusz. Podpisujemy. Cześć. Co jeszcze? Co jeszcze? Improve Relations. Mamy tu man Diplomatic Relation. Przepraszam. Za to. Musimy się rozejrzeć, co my mamy. Diplomatic relacje. Mamy tutaj Alliance, tu mamy Military Access Alliance, Krym. Military Access, Złota Orda. To trzeba wyłączyć.
To jest Mołdawia. Krym jest trochę dalej. Krym. Ja już wam podziękuję za wasz dostęp do waszej ziemi. Był bardzo fajny. Tobie złoto. Złota Orda została trochę chyba ukrócona o swoje ziemię. Ciebie też poproszę o cofnięcie, tylko niech wróci mój dyplomata. Dość daleko ma prawo długo tam jechać. Wraca, przyjaciel. Okej, podpisano jakiś tam podpis Brunszwickiem, coś tam się podziało. A moje armie się regenerują już, no już wyglądają. Co ta dwunastka? Aha, bo ona tu oblega. Udało nam się skonwertować kolejną prowincję. Jedziemy dalej. Szkocja, okej. Z wami teraz trochę... Znowu mamy Tumeny? Jeszcze coś? Holstein, możemy wyłączyć sobie Military Access. Już miało być dobrze, a tu nie. Dobra. Hansa. Nie, nie możemy cofnąć się. U Holsteinu jednak. <laughs> Przepraszam was za ten błąd. Ładnie zbieramy zboża bałtyckiego, zauważyłem tutaj. Kolektujemy aż 10. Tak, to tak jest. Wasala mamy z Moskwy jest 0,42. Ale 47 jeszcze go nie ma. Jeszcze chwilka. On ma tylko z Norwegią. Ona, przepraszam, ma tylko z Norwegią. No musimy już skończyć z tą Danią, troszkę powoli zacząć. Praga padła. Praga jest już tu? No tak, bo ta Polska wygląda teraz zdeczka inaczej. Wzdłuż biegnie tutaj rzeki granica. Nie powiedziałem w jakiej, żeby nie wyjść na głupca, że nie wiem, jaka tu płynie rzeka. Ale ja przeproszę was na sekundkę, muszę zrobić coś ważnego. Okej, już was zaszczyciłem ponownie swoją obecnością. Oczywiście na zachodniej granicy Polski płynie Odra, tak? To jest niezaprzeczalne i w ogóle każdy Polak to wie. Mariaż, okej. I nie, naprawdę nie spojrzałem. No okej, możemy w końcu. Francji nie chcę, no okej, okej. I podpisano pokój, okej. Okej. Bla, bla, bla. Można i tak. Możemy przejść przez Danię. Okej, Polska. A, bo nam się król nam się zmienił, ten słaby.
Nie wiem, nie wiem, muszę spojrzeć. I nie spojrzałem w internet. Jeżeli chcecie mi powiedzieć, <gasps> ty cwelu spojrzałeś w internet. Nie, tak nie było. Nie spojrzałem w internet. Nieprawda. Są rzeczy lepsze niż internet. Ja tam nie. Ja wiedziałem, że to jest Odra i od początku. Gdzie mamy tu armię? A, przechodzi. Przez Berlin i tak dalej. Gdzie ty idziesz aż? Halo. Siegeland, okej. To zawsze będą Siegelandy, nieważne jak to by się nazywało, naprawdę. Dobra, cywilna wojna w Kazaniu. Czekamy, czekamy na stworzenie tego claima. W sumie nawet jakiegoś mamy. Zaraz wypowiadamy wojnę. Mamy Gotlandię, no ją też zechcemy wziąć. To jest Conquest, ale to jest dla mnie. Dla mnie idzie. Właśnie nie chcemy breakingować Truce'a, więc poczekamy. Truce jest. Z Danią December. Aha, czyli cały rok postoimy na ich granicach. Pozwoli to nam zdecydować odbudować armię. Armia już stoi na swoich nogach. Tylko Kazaniowi wybuchło. Nie, ani się waż Kazaniowi pomagać. Ottomani dołączą, to nie. Ottomani w tym momencie mają 80 tysięcy armii, to jest nie do przejścia. Nie w tym momencie. Czekamy, czekamy. Wielka Brytania nie jest taka mocna. Niby o, Wielka Brytania. A tak naprawdę jak się rozpatrywałem w Ledgerze ma tylko 29 floty. A armii ma... Tu się plasuje na miejscu szóstym. 32 tysiące. Dużo? Nie wiem. Raczej nie. Chciałbym się ulizać z Francją z Lecla. Ale Francja się nie lubi ze mną ulizywać. Tworzymy kolejnego claima. To trwa dość długo, nie ukrywam. Na... Tak, czy na Fyn. Na Fyn. Czy na Lollandy. Na Fyn na początku. Francja, Francja, Francja. Ty nie chcesz, bo jesteś zrywalowana w stosunku do mnie, a raczej masz mnie na rywalu. Nie podoba mi się to. Polepszymy sobie z tobą troszkę relacje, ale najpierw z Polakami, bo Polacy też tam widziałem trochę, no podpadły nam te relacje w dół. Co by dawało nam supportowanie naszego era w Polsce. W Szkocji też możemy. Szkocja ma strasznie niski prestiż. To by mogło doprowadzić do podpisania Unii, to byłoby fajne. Unia z Polską. No.
Co ja chciałem? Aha, spłacić pożyczkę. Dobrze, stoimy już bez pożyczek. Rośnie nam manpower, to jest sytuacja, której nie zauważyliśmy już od wielu, wielu odcinków. Wykluczając poprzedni. Nasza, nie ukrywam, armia jest już nasza, dość fajna. 4000 masz, Szkocjo. Pomożesz mi pewnie z Norwegią bardzo w tej wojnie. Nie chcę, żeby... Aj. Chcę coś z... Szkocja na pewno wejdzie na tą Norwegię, więc ja bym chciał ją uprzedzić w tym. I wysłać 10 tysięcy wojsk. Stąd. Tu zostawić 5. Niech blokuje skutecznie bunty. Może inaczej. Zostawimy tak. Dwa konie i jedno działko. Działko co niepotrzebne. Chociaż w sumie tam też nie. O, w ten sposób. A to przewieziemy za pomocą naszej prawie nowiutkiej floty transportowej na... Nie mam z wami military accessu, dajcie spokój. Nie mam dyplomatu. No tak. Polepszamy relacje z Polską. Polska poczeka. Teraz są prowadzone wojenne przygotowania. Już mamy. Teraz bierzemy naszą dyszkę. Tak, tak, dyszko. Płyniesz do Szkocji. Jakie ruchy wykonujesz? Żadne, czekasz na flotę. Okej. Wow, mało powiadomień coś. I mamy już 95% jedności religijnej, moi drodzy. Zbliżamy się do osiągnięcia 100. No, bierzemy. Jeszcze mocniejsza. Co to było? Attrition. Floty. Tak, tak. To pośrednio jest jeszcze mocniejszą flotą. Potem mamy jeszcze do artylerii, potem mamy dyscyplinę. Jeżeli już wbijemy artylerię, co... No, czyli zaraz się stanie, czyli za chwilę powinno nam się udać zakończyć ideę, zamknąć ją w 100%. Jak tam nasze kory idą? Trus nam minął, wiem. I mamy kardynała. Fajnie, mam już trzech. No taki duży kraj to nie jest ogromna ilość, ale lepszy yc niż nic, jak to mawiają. Oj, Danio, Danio, 9 twoich tysięcy plus coś tam malutkie, norweskie. Co to jest tak naprawdę? Co to zagraża mi? A ja moje 60. Na wojnę idzie 40. Nawet równo. No. Teraz powinien... Dokładnie. Patrzcie, jak już mało nam zostało. Dosłownie 4 prowincje. Wiem, bo oni tam pewnie się już wypakowali. Okej, więc ja myślę, że Że musimy to zrobić szybko. Wypowiadamy wojnę. Za chwilę. Po prostu chcę claima odpalić jeszcze jednego. Fabrykuj claima na... Może tym razem na Lolandy. Albo nie. Tutaj. Okej, ten wraca i wypowiadamy wojnę Danii. Dania chyba się z nikim nie ulizała w międzyczasie, więc w kwietniu, dokładnie 18, jak zdążę, wybuchnie wojna. Niefajne. Wolę to. Nie chcę tracić aż 15 tradycji mojej armii, wolę to mieć trochę technologię droższą. Okej, zatrzymujemy. No nie, wypowiadamy 20. Tu mamy 75%, tu mamy 25%, no to wolę Gotlandię. Tak, Gotlandię. Dołączają wszyscy moi sojusznicy oprócz Szkocji. A, czyli i tak wyszło na moje. Nie musiałem się tak mocno bać. Wypowiadamy. Moja dyszka od razu idzie na... No, za tryb. Od razu idzie na Norwegię. Moja... Tak. Tu nie mam dowódcy, nie chciałbym się w nich wbić. To dowódcę sobie prześlemy. Proste. Naszego fajnego dowódcę. Pan Goran jest mocny. Nawet nie włączę fortów, bo to bez sensu. Uciekają! Uciekają głupcy! Gonić ich! Ło! Na moją... Nie będziemy się bić? Co jest? Czarny kwadracik, no tak, on coś tam mówił. Ale wtedy nie możemy się właśnie bić. Nie możemy też podbijać, halo. Co jest, armio? A, bo ty masz powrót do kraju pewnie. Pewnie musisz wrócić, dopiero będziesz mogła cokolwiek działać. Nie mogę przekazać lidera. No to chwilę tam mi przejdą. Już, działają. Czyli tak, 15 jeszcze tam pomoże. Zachód, zachód, zachód. No, Norwegia już padła. Tu ma forcik, tu bez dowódcy może nie. Zapomniałem też o cieśninach. Aha, Polska się zajęła. Okej. To może coś w Norwegii podziałamy. Coś też nie widzę problemu. Możemy tam wypłynąć. Jest norweska flota. 28 przeciwko 5 już tysiącom tylko. No to było raczej oczywiste, że zwyciężymy. Niech pada tutaj Fyn. Tylko dowódcy stamtąd nie wyjmę. To się przydał. Bo tu moja dyszka na 6 to powinno być mały pikuś. Jak to się mówi.
Po prostu poczekamy. O, ten już padł. Teraz możemy przesłać sobie dowódcę do dyszki. To takie manewrowanie tym jednym dowódcą jest dość uciążliwe, ale nie powinno być bardzo złe. Okej. Wbijamy się tam. Oraz wbijamy się. Muszę chyba znowu wrócić na full screena, bo mnie te zabiją. Zabije mnie ta wielkość okienek obecna. Tu idziesz? Wow, aż tak? No to nie, halo. To też nie możesz. No, tam coś w win było, tak? Na morzu był win. I na lądzie też będzie. Mamy więcej dyscypliny, więcej morali, lepsze flankowanie, czy to rozegranie taktyczne bodajże. Tak, militarna taktyka. No to już. Ale oni się ostali, no to ich dojedziemy. Moim zdaniem nie ma co dawać im żyć. Dorwiemy ich bezproblemowo. Bę. No i do zera. W tym momencie wyciągam stąd. Mogę zwolnić go stąd. No leader, o tak. Wstawiam was na stolicę. Norwegii stolicy jest tutaj. Strzelałbym, że będzie na Islandii. Dziękuję, Brandenburgu. Naprawdę nie powinnaś mi tu przyjść. Przeszkadzasz tylko. Wow! Psków jeszcze zyskał kardynała. Mam już 4 Psków. No, już jest katolicki. Nie zapominajmy. Mamy 16 minut, a to się wydaje, jakby było o wiele więcej. Tu nie potrzebujemy dwójki. Morale, jeszcze floty większe. No co chcieć więcej? Tu niech pada, no to już praktycznie jest po wojnie. To musi paść Norwegia. Korzystając z sytuacji... 15 to za dużo. Musimy wyłączyć sobie tak jak tamto zrobiliśmy. 5000. I 10 przesłać na Islandię. Zahaczając o wyspy. W sumie tutaj też potrzeba floty. A to za chwilę. No bo w kontynencie, w Danii już nic nie będziemy tworzyć. Teraz trzeba tylko popływać trochę po terenach norweskich, żeby z nimi jakiś konkretny wpis uzyskać. Wow. Blokada portów w 57%. Ja byłbym za tym, że moją przesunąć flotę tutaj. A to bez różnicy, ale rozpoczynamy już nawracanie mojej ostatniej prowincji prawosławnej, moi drodzy. Ostatnia. Ale jeszcze mamy tu Gotlandię. Zapomniałem o niej całkowicie. Rewolucja mi wybuchła. O nie, jak ja sobie z nią poradzę. Dowódca chyba płynie, więc jej nie wrócę. Czy wrócę? Mogę.
Tam teraz to sprawi, że wejdą na Islandię bez dowódcy, ale na wyspy. Ale myślę, że to nie będzie aż takie straszne. Ok, pierwszy bunt rozbijemy bez problemu. Musimy uważać, żeby tutaj nam nie pozajmowali fortów, bo potem to jest zbędne stanie. W ostatniej chwili się zorientowałem. Ale tutaj pada. Coś tam okupujemy. Pewnie duńskie. Duńskie ciasteczka. Teraz nigdzie się nie ruszymy, bo floty nie mamy. Flota pływa na zachodzie. Tu dyszka wyszła, więc tu ta dziewiątka jeszcze podbija. Gdzie moja? Tutaj stoi. Tu padło. Może od razu na Islandię. Papa Influence nam rośnie. Wow, mamy go sporo. Merkantylizm. Stabilność możemy sobie wziąć. Za 100. Albo zostać sobie power controllerem. Jestem za. Zostajmy sobie papieżem. Mamy w tym momencie 28% szans, najwięcej. Znowu nam skoczyło. Aha, bo nawracamy. Holandia o czymś nam powiedziała. Jacyś oni mili. No, 2000 tu stoi. Tak dużo. Ta dziewiątka nie, jeszcze nie podbiła. Ale flotę możemy wrócić. Stać w tamtym. Aha, oni skoczyli inaczej, to my pójdziemy za nimi. Gdzie jest moja dyszka? Jest już. Tu jest 5, 15. Wy macie attrition, weźcie wyjście stamtąd w ogóle. Tam sobie stanęła Brandenburgia, jest śmieszna i wesoła. Padniesz? Siądziesz? Nie. Ukróciłeś tylko zasoby. Umarł nam lider. Pewnie fajny. No. To już musimy dać. Też jest fajny. Ale wy teraz walczycie bez lidera. Żeby to dla nas się nie skończyło bardzo źle. No nie, nie skończy się. Okej. To było na tyle z buntów. Moja jedenastka. To są Estonia. Jak stanie sobie w Narwie, to tu jest właśnie Estonia, gdzieś w tych okolicach. Tu wciąż nie padło. Poczekamy ten jeden obrót, jeżeli wciąż nie padnie, ok. To wyślemy. Piątka, piątka może być mało. 15. Też mało. Duńska flota.
Tylko wy. Proszę tu. 15 nie będzie mało, co ja w ogóle plotę? O Boże. Mi się we łbie miesza już w tym momencie. Dyszka na Gotlandię. Proszę ich przesłać. To nie jest flota, tylko wyspa. A to seryjnie wyglądało jak stateczek. Jak mały, tyci-tyci stateczek duński. Dobra, Norwegia już jest prawie dojechana. Padła ich stolica, już powinni być załamani. Może spróbujemy z nimi spisować, tak jak ja bym to chciał, na moich warunkach. 102%. A bo to z Danią. A z Norwegią? 102%. Dobra, to robimy tak. Zabierzemy co tam nie mogę. To na pewno chcę sobie wziąć. To jak wezmę, to będzie niepocieszona. Nie, nie będzie Szkocja niepocieszona. Ale wolę zrobić tak, żeby mieć pewność. Dobra, jest to samo. Zabierzemy też Islandię, bo po co im? Oraz te wyspy. Jeszcze tutaj podbijemy tą dyszkę. Tą dyszką tę zachodnią. O, to jest spadnięte. Czy wy już przepłynęliście? Wy już płyniecie. W miarę równo. Potem będziemy musieli przegrupować te wojska, ale dzieliłem je identycznie, więc nie będzie większego problemu. Jednak coś tam rozbiliśmy. To rozbiliśmy na Islandii. Tak jest. Powiedz, po co mi ta Islandia? To jest dość spory zasięg na kolonizację. Tylko że my z tą kolonizacją będziemy późno, bo jak nie weźmiemy teraz tej idei, a nie planuję, no to będzie mocno w plecy. Tak więc mocno się też zastanawiam. Tam się biją, a wy wróćcie do stolicy. A wy to inaczej. Wy nie, wy tylko tutaj. Popłyńcie. Tak się mi to podoba. Zaraz za. Umarł mi dowódca. Morale czy dyscyplina? Morale. Z dyscypliną tak źle nie jest, chociaż chyba dyscyplina byłaby lepsza. Dobra, zaktualizujmy sobie PISA z Norwegią. Zyskujemy Army Tradition i Navy. No to biorę. To chcę jeszcze. Tylko te wyspy. Muszę je podbić. Czy ja wchłonę znowu całą Norwegię w tym momencie? Chyba tak. Cóż, życie. Norwegia istnieć nie musi. Nie chciała ze mną się przyjaźnić. Czemu wzięliśmy pożyczkę? Bo dość sporo płacimy na uzupełnienia pewnie. Tak jest. Znowu mi telefon się odzywa. Panie telefonie, proszę się uciszyć.
Jak tu padanie Gotlandii? No pada, pada, nie powiem. Jeszcze PiS w ogóle zdanie by się wypadało jakieś napisać. PiS napisać. <laughs> Tu, to i... Czy to wtedy jest przyłączone do Brandenburgii? No to nie oddam im. Także tutaj mamy na to koła, więc bez podbijania. Co się nie zgodzą? Zgodzą się. Czemu mieliby się nie zgodzić? Przecież nas kochają. Bo tu już dodatkowo smakujemy! Panie, dziękuję. Estonia. Rewal, Narwa, Oslo. Tam nie stoi moja armia. Gotlandia padła. Fajnie. Co robi moja flota? Tam jest. Ta dyszla już mogłaby wrócić na kontynent. Za chwilę sobie powraca. Niech ja tylko skończę działania tutaj. Norwegia, no, jeszcze stawia opór, ale no, nie umywa się do naszej siły, naszej armii. Mamy też fajnie manpower, będzie na uzupełnienia bezproblemowo. Chociaż tych uzupełnień nie ma tak naprawdę dużo. Co chcesz, żebym podpisał z tobą jakiś pokój na twoich warunkach? No nie. Czy mamy? Tak jest, jesteśmy w 100% zjednoczeni religijnie. Bez idei religijnych, co jest dla mnie fajnym osiągnięciem. Bardzo mi się to podoba. Dobra, pisujemy indywidualnie z Norwegią. Godzisz się na moje warunki? Tak jest. Czy wy macie jeszcze w ogóle jakieś prowincje? Chyba nie. Dasz mi jeszcze hajs. Hajs się musi zgadzać. Okej. Wyślijmy moje warunki. Bę. Tylko teraz z administracyjnymi punktami będziemy bardzo słabo stoić. Przepraszam, stać. Tu. Chwila, tak samo pisujemy z Danią. Na moich warunkach. Nie, nie będę miał mocno agresywnej ekspansji, będę miał wysokie overextension. Bunty. Poradzimy sobie? No ba. Bo jak nie my, to kto? Nie ukrywam, sporo zagarnąłem w tym momencie. I najpierw chcę kory na prowincje może niedrogie, ale problematyczne dla mnie, bo będę musiał tam pływać statkami. Więc w ten sposób chcę. Tutaj już się tworzy, nie, tutaj się nawraca. To może nie w tym momencie, tylko twórz tu kora. Okej. Tu też. A resztę to tak, bym chciał. Centrum reformacji. Je nawrócić. Ciekawe, ile to zajmie. Co jeszcze mamy takie długie do nawrócenia? Aż 50, no to już tam... Nie, nie mogę. Okej, 12 fyn. To najdłuższe sobie machniemy.
I co? I reszta korów nie mamy. Nie stać nas punktowo. A bynajmniej coś innego możemy robić. Teraz tak, tą dyszkę możemy tu zostawić w razie buntów. Tą dziewiątkę cofniemy do kraju. Inaczej. Tą dziewiątkę cofniemy do... Chwila, niech się rozejrzę. Nie powinni wybuchnąć, więc cofniemy do kraju. Tą dyszkę też cofniemy do kraju, tą piątkę też cofniemy. Musimy się przegrupować, dyszka. Wy idźcie tam, tam dyszka powinna wrócić, no to nie. Wy się tak zróbcie, żebyśmy się dobrze podzielili. Jak tam nasz przychód stoi? Wow! Spoils of War 48. Czyli jesteśmy na minusie. Płacimy za forty. Nie wyłączę wszystkich, tak? No, to wyłączę ręcznie. Dobra, ale moi drodzy, całą resztą zajmiemy się w kolejnym odcinku. W tym momencie dziękuję wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych, polećcie znajomym. Trzymajcie się, no i pa pa.